Ewunia, objawy choroby, istota choroby, jakieś, powiedziałabym, wzorce zachowania charakterystyczne dla różnych etapów rozwijania się choroby. To jest ciekawe, bo gdy człowiek taką wiedzę posiądzie, to ja mam wrażenie, że gdy u siebie spostrzeże któryś z symptomów, no to sobie będzie mógł odpowiedzieć na pytanie, czy jestem zagrożony, czy nie. I chciałabym, żebyś nam trochę powiedziała właśnie o tym, na czym te symptomy choroby polegają, które są naprawdę symptomy takie groźne, niebezpieczne, na które musimy być czujni. No i jak dokładnie ta choroba się powolutku rozwija i do czego tak naprawdę prowadzi.
Symptomy w każdej fazie choroby, tak jak tu pokazywałam wykres, są inne, tak? Może inaczej. One dokładają się kolejne rzeczy. Taką rzeczą, po której osoba może już się zacząć zastanawiać, tak? Czy jest uzależniona, czy nie, to jest na przykład jak ktoś z rodziny zwrócił uwagę, słuchaj, czy ty nie za dużo pijesz. To jest bardzo ważne. I w tym momencie następuje u osób, które już wchodzą w tą dalszą fazę, następuje reakcja obronna, tak? Co cię to obchodzi? Piję za swoje, przecież chodzę do pracy. Też taką ważną rzeczą jest utrata kontroli, która występuje tutaj no, w fazie krytycznej, na końcu fazy krytycznej, tak? Kiedy zakładamy sobie na przykład, idziemy albo obiecujemy, idziemy na uroczystość, ja dzisiaj wypiję 2 kieliszki. Koniec. No i rzeczywiście cedzę, ale przychodzi moment, że tam już jest koniec tego drugiego i ktoś polewa alkohol i ja nie mówię dziękuję, tylko no przecież mi polał. Czyli już zaczynamy sami siebie oszukiwać, tak? Albo na przykład zakłada sobie, że albo obiecuje żonie, że wypije tylko 2 kieliszki, ale kupuje sobie i do domu i po powrocie z imprezy Wypija następne 2 czy 5, tak? To są takie bardzo już sygnały ostrzegawcze, bardzo ważne, tak? I tego nie można lekceważyć, jeżeli się, no oczywiście ma świadomość, że to może być niebezpieczne i może mnie to pociągnąć dalej, tak? To jest bardzo trudne. Bardzo trudne w pojedynkę, tak? W tej chwili na szczęście są już instytucje, też jest coraz większa świadomość ludzi młodych w wieku powiedzmy od 25 do 45, 50 lat i ludzie zaczynają przychodzić sami, bo widzą, sypie im się małżeństwo. Nawet jeżeli żona jeszcze jest, to daje takiej osobie warunki. Stawia warunki, tak, że jeżeli coś z tym nie zrobisz, to i nie wszyscy tego słuchają, ale to jest pocieszające, że coraz właśnie więcej osób. Też jeżeli nie potrafimy odmówić koledze, tak? I potem mamy świetny pretekst, bo kolega miał urodziny, no nie mogłem odmówić. Tu już wkracza mechanizm iluzji i zaprzeczeń, który powoduje, że my wypieramy, racjonalizujemy, koloryzujemy, pomniejszamy, minimalizujemy i to nam pozwala, ten mechanizm nam pozwala pić dalej.
No a taki sygnał ostrzegawczy, że ktoś po prostu, wiesz, był na jakiejś uroczystości, nawet bardzo nobliwej, no i niestety urwał mu się film, prawda? Wypił tyle, że stracił, prawda?
No to już jest faza, to już jest faza, tak, oczywiście, oczywiście,
Czy to też jest ostrzeżenie, że no nie mogę pić, bo, prawda, bo niestety, albo na przykład wypił i zmienił się w zachowaniu, prawda?
oczywiście.
Jego zachowanie było zdumiewające dla otoczenia i był potem zdziwiony, że ktoś opowiedział mu, co się wydarzyło, prawda? Czy to też będzie taki sygnał niepokojący bardzo?
Zgadza się. Tak, jak najbardziej tak. I wtedy te sygnały my, ponieważ się wstydzimy, tak? Słysząc od kogoś, że wiesz co, ale wczoraj to ty tam się przewróciłeś, zbieraliśmy cię z trawnika, tak?
Ewunia, a powiedz mi, a taki sygnał, taki powiedziałabym czysto psychologiczny, że ktoś cały dzień myśli o tym, że nabędzie alkohol i sobie wypije.
To już jest faza chroniczna.
To już jest faza chroniczna.
To już jest faza chroniczna, tak. Kiedy już jest koncentracja życia wokół picia.
Że już właśnie planujemy sobie, tak? Nawet planujemy sobie na piątek, sobotę, niedzielę, tak? Czyli weekendowe.
Czyli w polu jak gdyby życia, w perspektywie życia, na planie pierwszym jest alkohol.
To jest nieodłączne, tak, tak.
No to jest takim poważnym sygnałem.
Bardzo poważnym. To już jest właściwie, to już jest taki dzwon, już nie sygnał, a dzwon alarmowy, że już jest źle, bardzo źle. Jeżeli my na weekend zamiast planować sobie wyjazd z rodziną gdziekolwiek, tak, nad morze pochodzić, pospacerować, pójść na pizzę, to my planujemy, że w piątek kończę pracę, jadę do sklepu, kupuję 3 krowy, piwo na rano i ja wypoczywam, albo planuję sobie weekend na działce, czy gdzieś tam w domku letniskowym, który mam, i zabieram ileś tam czteropaków i karton wódki, bo może przyjadą znajomi. A wiadomo, że znajomi nie przyjeżdżają od dawna, ponieważ gospodarz się upijał.
Wiesz, tak sobie myślę nad takim pytaniem, gdyby tak jednym słowem albo kilkoma dosłownie słowami krótko odpowiedzieć na pytanie, na czym polega istota tej choroby?
Na utracie kontroli.
Ale nad czym?
Nad wypijanym alkoholem, nad ilością, nad zakończeniem, niemożność zakończenia, póki jest alkohol, to trwamy przy tym, pijemy i dzięki temu tracimy kontrolę nad całym życiem.
No właśnie, bo do tego zmierzałam w tym pytaniu, że ja mam takie poczucie, że jednak to nie chodzi tylko o utratę kontroli nad piciem, chociaż to jest kwestia najważniejsza i pierwotna, tylko osoba, która przesadza z piciem, to traci kontrolę nad wszystkim, nad tym, jak mówi, jak wygląda, czy ma pracę, czy nie ma, czy ma rodzinę, czy nie ma.
Oczywiście. Oczywiście.
Bo jak tak patrzę na moich podopiecznych, <clears throat> no to oni na ogół, prawda, utracili kontrolę dokładnie nad wszystkim.
Zgadza się. Oczywiście, bo w momencie, kiedy tracimy kontrolę, to tak mówiąc popularnym językiem, jedziemy po bandzie. Czyli już nie ma zahamowań, nie mamy, przestajemy racjonalnie myśleć, że przecież ja jutro muszę iść do pracy, o ile jeszcze ją mam, tak? W związku z powyższym piję do zgonu, tak?
Rano w ogóle nie jestem w stanie wstać, dzwonię do szefa, raz, drugi, za trzecim razem szef mnie zwalnia i tu już jest jazda bez trzymanki, bo często taka osoba już nie potrafi po raz drugi pójść gdzieś tam znaleźć sobie pracę. Traci pracę, traci rodzinę, bo rodzina mówi basta, dosyć. Albo przestajesz pić, idziesz do pracy, partycypujesz w kosztach, albo będziesz miał spakowane rzeczy i do widzenia, tak?
Wiem, Ewo, że w literaturze, która bada problemy i aspekty choroby alkoholowej, no, funkcjonują różne typologie, różne, tam czteropunktowe, pięcio, trzypunktowe, sześcio, zależy to od autora.
Zaczynają się choroby.
Nie wiem, czy byś się zgodziła ze mną, że tak naprawdę można byłoby fazę choroby alkoholowej też sprowadzić do takich trzech fundamentalnych kroków. Nie wiem, czy to byłoby zgodne z Twoim doświadczeniem, ale ja tak, gdy patrzę na rozwój tej choroby u innych ludzi, to widzę, że jest taka pierwsza faza, taka jakby faza eksperymentu. Piję, bo eksperymentuję. Druga faza, druga faza, faza <clears throat> piję, bo lubię.
To u młodzieży jest bardzo często zauważane. A to już wchodzi mechanizm iluzji.
Tak. I trzecia faza, piję, bo muszę. Powiedz mi, czy można odpowiedzieć na takie pytanie, czy któraś z tych faz jest najtrudniejsza do opuszczenia? Piję, bo eksperymentuję, piję, bo lubię, piję, bo muszę.
To znowu zależy od człowieka, od indywidualnych predyspozycji, tak? Są osoby, które mają uzależniony charakter i są osoby, które w życiu się nie uzależnią, które wypijają, nawet im się zdarza, że raz do roku gdzieś tam no, rzeczywiście mocno przesadzą z alkoholem, ale potem przez następne pół roku nie piją w ogóle.
Mhm. Mhm.
I one, takie osoby potrafią pójść na imprezę, wypić kieliszek i powiedzieć dziękuję, tak?
Mhm.
Czyli potrafią przestać, mają kontrolę.
Mhm.
Natomiast tutaj tak, no faza towarzyska, czyli ta pierwsza, o której mówisz, piję, bo lubię, tak?
Mhm. Nie, faza eksperymentalna. Tak.
Eksperymentalna, tak? Bardziej jest to taka znowu obyczajowa, że tak jak wcześniej w poprzednim odcinku powiedziałyśmy, że no, w naszym kraju, prawda, uroczystości wszelkiego rodzaju są wzmacniane alkoholem.
Mhm. Mhm.
I gdzieś, prawda, no nie przeszkadza to, tak? Potem piję, bo lubię. Tu już bym była ostrożna, tak?
Mhm.
Bo jeżeli piję, bo lubię i piję nadal raz na 2, 3, 5 miesięcy, tak? To ja piję, bo lubię. Ale wtedy ja nie piję wszystkiego, nie to, co jest na stole. Jak nie ma mojego preferowanego przeze mnie alkoholu, to nie piję, tak?
Bo ja lubię na przykład bourbona, albo lubię piwo jakieś tam określone, tak? Ale jeżeli w tej fazie mówimy, że piję, bo lubię, ale piję co leci, co jest, co postawią, tak?
No. Lubię pić po prostu.
A właśnie, lubię ten stan, który...
Bo widzisz, bo ja... Tak, no właśnie, bo ja spotkałam się z opinią też terapeuty do spraw uzależnień, który mówił tak, że właśnie w tym takim ujęciu trójetapowym najbardziej niebezpieczna jest ta druga faza.
Mhm. Tak.
Bo w pierwszej fazie mogę nie eksperymentować. Jak jestem biologicznie uzależniony od alkoholu, po prostu nie piję, bo to mnie degraduje, niszczy moje zdrowie. Ale jak coś lubię, to tak jakbym był zakochany i nie mogę się od tego uwolnić. Ta druga faza jest taką fazą krytyczną właśnie, najgorszą fazą. Trudno ją opuścić.
Tak, ale też trudno opuścić, bo Beata, ja nie piłam, bo lubiłam pić. Bo lubiłam, ja i większość, moja teza jest, że 99% osób, które się uzależniły, to już w tej fazie one piją w oczekiwaniu na ten błogostan taki, który jest po pierwszych dwóch, powiedzmy, kieliszkach. Ale one czy przestają? No jeżeli na tym przestają, to okej. Jeżeli piją swoje ulubione trunki, powiedzmy wino, jakieś tam rocznik któryś z południowych stoków, prawda? No to ja lubię, tak? Ale w momencie, kiedy ja piję to, co mi postawią,
I piję, bo lubię być oszołomiony. To jest właśnie groźne. Słuchaj, Ewo, zmieniły się wzorce picia, prawda, na przestrzeni lat.
bardzo.
Kiedyś próbowano tworzyć typologię alkoholików po prostu. Teraz raczej mówi się o takich dominujących wzorcach spożywania alkoholu. Co możesz o tym powiedzieć? Jakie te wzorce się pojawiły teraz nowe? Czy inne? A może to wcale nie są inne, tylko stare się rozwinęły czy przekształciły.
No tak, raczej stawiałabym na to. Na pewno zmienił się wzorzec picia przez kobiety. Bo ja sądzę, że kiedyś kobiety też piły, tylko piły w ukryciu, bo to matka Polka, matka dzieciom, gospodyni, żona, no kobiety nie wychodziły.
I katoliczka.
I zapomniałam, o najważniejsze. I To nie wypadało, więc żona jak już, prawda, podała obiad, posprzątała, dzieci poszły spać, zmówiły paciorek, to wtedy ta mama sobie siadała i piła. Nagradzała się w ten sposób za trud, tak? Albo mąż gdzieś tam był właśnie z kolegami na rybach i ona wiedziała, że przyjedzie pijany. To czy mąż w ogóle na przykład pił i codziennie gdzieś tam leżał, a ona w drugim pokoju na te smutki napiła się wódki, tak? I taki to był model. Natomiast w tej chwili już nie ma tych barier. Już w tej chwili nie ma właśnie tego, że dopiero jak dzieci pójdą spać, szczególnie się to jest to zauważalne u osób, u kobiet w takim wieku, powiedzmy, które mają dzieci, no to tak 20, 20, 30 lat, tak? Siedzi z dzieckiem w domu, nie jest aktywna zawodowo, dziecko w dzień śpi, a to zadzwonię do koleżanki, koleżanka przyjdzie z piwem i już to się zaczyna, powiedzmy, w taki sposób dziać. Potem no, to się oczywiście rozwija, tak? Potem są nieporozumienia małżeńskie, no i cała ta związana z tym, prawda, otoczka. Natomiast też sporo pije osób, które przeszły na emeryturę.
A ja myślałam, że trudno wpaść w alkoholizm, <laughs> będąc w wieku senioralnym.
Ależ, to znaczy, jeżeli w wieku senioralnym zaczynam pić, no to już nie zdążę zaliczyć prawdopodobnie tych wszystkich faz.
Do chronicznej fazy nie dojdę, tak?
Chociaż też miałam przypadek, że pani zaczęła pić w wieku lat 50. I to było właśnie w pracy, po pracy z koleżankami, wyjazdy z koleżankami do spa. I tutaj już gdzieś pani poznała, no bo już dzieci wychowane, obowiązków zero, mąż za granicą pracuje. No i przechodzi na emeryturę, pieniądze ma. No i
I się nudzi.
nie każda osoba znajdzie sobie zajęcie. I trzeba pamiętać o jednej ważnej rzeczy, że nuda to jest wróg alkoholika, największy powiedziałabym, albo jeden z większych, to jest nuda. Jeżeli umiemy znaleźć sobie zajęcie, hobby, obojętne co to jest, to może być ogródek. Ja mam na przykład pacjentkę, która, ja mówię, Joanna, ty nie pijesz 3 miesiące, ale ciągle chodzisz niezadowolona, ty nie ma tej radości z tego, że trzeźwiejesz.
No tak, bo tutaj dotykasz tego problemu, że nie picie alkoholu nie oznacza porzucenia choroby, znaczy wyrwania się z choroby, prawda?
Zgadza się.
Że osoby, które, ja znam takie osoby, które nie piją, ale moim zdaniem nie są trzeźwe, nie są trzeźwe.
Mhm. Mechanizmy, tak, zgadza się.
I myślę, że właśnie jakby temat mechanizmów choroby omówimy w trzecim odcinku.
Dziękuję.
Dziękuję.